A nie ma.
Auto, dajcie auto. Jest pistolet bez naboi.
O.
Pojebało normalnie.
Nawet bez noża, Grzenio.
Ale...
Prok, co robisz?
Prok, to weź te klasy swoje jeszcze.
Noża nie odzyskałem.
O Jezu,
No idiota, kurwa, no.
Ej, Jakim cudem wy macie bronie?
Porwał się do swojej klasy, no własnej.
Co jest grane?
Nie, bo on wziął własną klasę, nie?
Ja też mam klasę, tylko że ja promoda robiłem sobie, ale ich nie używam.
No, dobra, w chuja leciałem, sorry.
Przynajmniej nie jestem taki popierdolnięty, no.
Ej, ja nie wiem, co się stało, ale ja nie mam w ogóle naboi.
Nożem?
Gdzie z tym nożem?
Gdzie z tym nożem, kurwa, tak do rzucenia.
Cześć.
No wow.
Tylko nóż do rzucania.
No kurde, no ale to jak się muszę amunicję odnowić.
To masz padlinę.
Ale czasami nie ma amunicji.
A nie używajcie pistoletów, ani niż nic innego.
Szukaj noża.
Nie zawsze, nie zawsze padlina wyskoczy.
No nie... No właśnie. No i... i... Hmm, padlina! Hmm, hmm.
No właśnie, teraz w ogóle nie miałem padliny.
Hmm, no właśnie. Dawaj to.
Jakie to jest chamskie takie, nagle ci podbiega i nożem.
Nie,
No, Grzenio.
<laughs> Myślałem, że Crid zabije dwóch typów jednym nożem. <laughs> No to by było głupie.
No super. To jest jakieś auto zbieranie masz czy co?
No.
Jak padlinę weźmiesz, to niby można wziąć, ale...
No Wizz.
To jest głupie, kurde, ile można zbierać te noże? Powinno być właśnie jakieś autozbieranie do tego shitu.
O! <laughs> Kurwa, to...
<laughs>
Jakie dźwięki.
Dobre.
Oddaj.
Kurde, myślałem, że jak dam deathmatch, to będzie team deathmatch, a...
No, no co jest drużynowy deathmatch i deathmatch.
No właśnie wiem, wiem.
Oddaj. Oddaj.
Eee,
<laughs> No co? Jakoś... Kurwa.
No kurwa!
<laughs> Kurwa, tym nożem w ogóle celować nie umiem. Dawaj. Dawaj nóż.
Kurwa, Wizz.
Kurwa, ten nóż wyleciał za mapę, no ja pierdolę.
No
O!
No ale zbieranie tych noży jest męczące.
No.
No ja pierdolę właśnie, po, po, pomęczcie się i poszukajcie trochę tych noży, a nie kurwa z kosy zabijacie.
Odezwał się ten, co walił z kałacha.
Lol.
No kurwa, w chuj leciałem, ale przeprosiłem kurwa, tak? Chciałem się z was pośmiać. Chciałem zobaczyć, jak zareagujecie.
Cały czas ten F naciskam, żeby podejmować nóż pieprzony.
Oj, sorry.
Au.
O ty. No i chuj, no i...
Kurde, nie mogę z noża znaleźć.
Ciul. Fajnie.
Wytyfy.
No i to musiał woleć.
No tak, był.
Ach.
No! Podejmij nóż i jeszcze kurwa rzuć w kogoś. Impossible, kurwa.
<laughs> Jaka głupota. Go...
No tak.
No i kurwa nóż!
Ale cię zajebałem ładnie.
No.
A?
Sorry.
No, wy...
To musiał boleć.
Kfercik jakoś.
Jeb.
Lol.
No kurde. No co jest?
Nie mam noża, nie mam noża.
Au.
Give me my knife!
Nie no, ja muszę zacząć nożować ludzi, bo kurde nie mogę znaleźć noża jak rzucę.
A, trafiony, zatopiony.
No tak. Allah Akbar.
<laughs> Ale akbar. No jeb.
Wytyfy.
O, dąbek w powietrzu dostał.
O! <laughs> O! Jaki kurwa dźwięk. Jaki odgłos.
No.
O!
User disconnected from your channel.
No i chuj. I nie ma noża.
O kurwa.
No tak, że no.
Ale.
<laughs> Kfercik. Taka bitwa na noże. <laughs> Zamiast bitwy na głosy, to bitwa na noże.
Dobra to była akcja, dobra. Chyba na YouTube'a to wrzucę ten mecz.
Ty chamie, zabrałeś nożu. Gdzie to nóż?
No kurwa, gdzie te noże? No ja pierdolę.
Ach, ty mentoz.
I się nie udzielaj. O! Pff, ciul.
Ojej.
Nie lubię was, kurwa.
O, dobra, ja na razie break.
O!
O, w serducho dostał.
To the chest.
O.
Dawaj jeszcze rewanż, tylko ustaw do piętnastu.
Złamałeś- złamałeś mu serce, Kfercik.
Przebił mu serce.
Nie, nie.